Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym unboxingu. Ehm, przepraszam, jeżeli troszeczkę wygnieciona jest ta bluza, ale nie chciała się na mnie wyprasować, ponieważ zawsze biorę M-ki. Znaczy kiedyś brałem M-ki i zawsze były trochę za ciasne i teraz z E S L-a wziąłem L-kę i kurczę, chyba robili tą rozmiarówkę na Snacksie, bo jest potężna. Ta L-ka taka z dwa razy większa niż większość L-ek, ale bardzo fajna, bardzo przyjemna bluza. I dzisiaj, w dzisiejszym filmie, zresztą już prawdopodobnie wiecie po tytule, unboxing Logitech G Pro Wireless. No myszka, na którą, znaczy w sumie którą już mam, mam ją w zestawie kolekcjonerskiej, kolekcjonerskim z Lola i teraz w końcu będę miał normalną edycję, która będzie pasować do reszty zestawu, czyli podkładki ładującej. Tu moja ukochana G siedemset trzy. I ja Wam powiem szczerze, ja jeszcze nie wiem, czy ja przejdę na G Pro Wireless. G Pro Wireless, zaraz do tego przejdziemy, ponieważ w wersji tej podstawowej będę ją widział pierwszy raz, a Wy razem ze mną. Więc zaraz tu jakąś kosę wyciągnę. Kurczę, jak na złość to jakiś bałagan tutaj był. Ups, jakbym tak walnął w monitor. Przecinamy tą jakże piękną folijkę i odpakowujemy. Ach, tak żeby nic się nie stało z pudełkiem, bo kocham te pudełka. Zwłaszcza moją kolekcję tutaj z Logitecha wszystkich rzeczy. E, I powiem Wam tak, to pudełko jest piękne. To znaczy już po samym pudełku widać to, jak różni bardzo się G Pro Wireless od choćby właśnie G siedemset trzy, którą mam. E, tutaj pudełko jest dużo bardziej, że tak powiem, pro albo premium. No i otwieramy ją. A i tutaj moja ulubiona drużynka G dwa Esport. Dajesz radę w autofokus, czy nie bardzo? O, dał radę. T S M, Astralis i Navi. Um, no i właśnie Navi w sumie trochę kibicowałem przy okazji, e, przy okazji właśnie Intel Extreme Masters, ale później skończyłem na kibicowaniu w finale właśnie G dwa. I tu jest nasza piękna myszka. Naprawdę zacnie się prezentuje. Bardzo zacnie. Ten autofokus to on nie chce współpracować. Fajnie, fajnie. Naprawdę to wygląda pro. Wyciągamy ją sobie. No ale kurczę, te ślizgacze, te ślizgacze tutaj, to już nie jest takie pro. To jak ta myszka wychodziła kilka lat temu, była pro od początku do końca, ale teraz jak, e, jak większość myszek ma te takie, kurczę, zapomniałem nazwy, te takie super fajne ślizgacze i to na takie duże płaty. Zresztą G Pro Lightspeed też ma taki płat. No i mikro U S B, no to jest potężny minus. Tak przez chwilę się zawahałem, bo nie byłem pewny, czy to jest, czy to jest właśnie mikro, czy nie mikro U S B. No ale jest to jednak mikro U S B tutaj, więc no to też jest poważny minus. Poważnym minusem jest też ten autofokus, ale w końcu złapał. Tak, no. Jednak mikro U S B w myszce za te pieniądze, coś co się nazywa Pro. A, <laughs> niedobrze. Tutaj mamy od spodu wyciągane to i wkłada się tutaj do ładowania indukcyjnego tą naszą przejścióweczkę. No i jest tu też miejsce na dongla od myszki, co jest ogromnym plusem. Na przykład G siedemset trzy tego miejsca na dongla tutaj nie ma. Jest po prostu pewnie bateria, dlatego jest dość duża i dobrze trzyma. Ale nie ma tego miejsca na dongla. Tutaj to miejsce na dongla jest i to jest plus dla mnie ogromny, bo na przykład łączy się ta myszka, może komunikować się z komputerem za pomocą podkładki. Nie musi być wsadzony dongiel, jakby ona łączy się z podkładką, a i podkładka służy za komunikator. Ta, y, to jest PowerPlay, G, G Pro, nie, nie G Pro, to Logitech PowerPlay, ta podkładka indukcyjna. No i potem co zrobić z donglem, a u mnie deficyt U S B jest potężny i jak mam nadmiarowego dongla od tej G siedemset trzynaście, to wsadziłem go w klawiaturę, gdzie jest miejsce na dongla, a z kolei dongla z klawiatury mam wsadzonego do kompa, więc takie trochę kombinowanie. Bardzo ładna myszka. Tutaj szkoda, że te klawisze nie są dołączane jako, wiecie, ym, żeby sobie zrobić dwa razy więcej klawiszy, tylko jednak są to klawisze, e, gdzie można je po prostu zamienić stronami, ponieważ myszka jest symetryczna. I to ją różni od asymetrycznej G siedemset trzy i to ją różni od tego, czy ja ją tak naprawdę wezmę, czy nie. Dobra, wejdźmy sobie tutaj jeszcze głębiej. Sprawdźmy, co tutaj mamy. Wszystko bardzo ładnie zapakowane. Naprawdę, chapeau bas zapakowanie. Bardzo mi się to podoba. Tutaj prawdopodobnie jest, um, tu jest dongiel. Mamy narysowany dongiel z jednej strony. W ogóle, dobra, dawać to na autofokusa. Cyk. Tu jest dongiel z tą przejściówką, a tu są wymienne na bok myszki um, zaślepki. Możemy sobie zaślepiać właśnie tam, gdzie mamy normalnie klawisze z boku, to jak ktoś nie chce i chce mieć tylko dwa klawisze, ten i ten, w sensie bez tych bocznych, to można je sobie tutaj zaślepić. I to są chyba różnego typu zaślepki. Dokładnie sobie to jeszcze sprawdzę, jak to tutaj wygląda.
Bez tego, żeby nie rozwalić tego pudełeczka, bo ja uwielbiam. Tak, no to są dokładnie zaślepki. Niestety nie są to dodatkowe przyciski. Jeszcze się upewnię, czy to nie są przyciski. Fajnie, że te przyciski są na magnes. Chociaż tutaj zaraz, zaraz to sprawdzę, czy to nie są przyciski. Dobra, wyciągnijmy sobie to. Wyciągnijmy sobie to i sprawdźmy, czy to są przyciski, czy zaślepki. To będzie prawdopodobnie na tą stronę, bo jeżeli byłyby to dodatkowe przyciski, oj, to jest plus dla tej myszki. To jest plus dla tej myszki. A nie, no jest. <gasps> Wow, nie, to koks. To jest koks. To teraz game changer to jest dla mnie, bo mi tak brakowało dwóch dodatkowych przycisków. No i ja mam tylko nadzieję, że one będą działać, jakby, że to nie jest tak, że teraz ja będę miał symetrycznie te dwa przyciski, tylko że to będzie teraz tak, że ja te przyciski będę mógł sobie zaprogramować każdy z osobna, ale to spoko, zaraz wyciąga, wyciągamy dongla, wkładamy go tutaj w kompa, bo jeżeli to się okaże prawdą, odpala nam się mouse, tutaj, cyk, no i pięknie, pięknie to wygląda, podświetlenie, tutaj e, trzy, taki indykator, jak mamy naładowaną bardzo myszkę i nasze podświetlenie takie skromne, bo nawet scroll nie jest podświetlony, w G siedemset trzy jest ten scroll podświetlony. G siedemset trzy wydaje mi się troszeczkę większą myszką, więc chyba trochę lepiej leży w dłoni. Dobra. Uh. Mało, mało D P I. No i dobra, wbijmy sobie teraz do G-Huba i sprawdzimy sobie, czy te przyciski G Pro Wireless mogą być zaprogramowane. Jeżeli tak, ojej, to jest niesamowite. Dobra, teraz są zaprogramowane tak samo, czyli jakby yy, z obu stron robią to samo, ale czy ja sobie mogę to przeprogramować? Mogę wyłączyć albo mogę... Hmm. <gasps> Mogę sobie kliknąć kontrol V, że na przykład wytnij tutaj, ale zarąbiście. A mogę sobie kliknąć to i na przykład kliknąć, że to jest V. O, przepraszam za ten hałas. Znaczy na pewno da, dobra, już widzę, że da się to przeprogramowywać. Skoro już da się to przeprogramowywać, to to jest naprawdę kozak sprawa. Przekozak sprawa.
Ja jeszcze sobie tutaj się w tym pobawię, ale to już jest dla mnie taki game changer, który sprawia, że to ta myszka ląduje na daily. Ja myślałem, że jednak G siedemset trzy ze mną wytrwa, ale nie wytrwa. Już wiem, że te, bo to wiecie, przy montażu zrobi mi niesamowitą robotę, gdzie ja zawsze klawisz do przodu i wstecz to są super klawisze, bo podczas czy to przechodzenia pomiędzy folderami, czy właśnie w przeglądarce jest to mega użyteczne. Tak jak tutaj sobie doprogramuję zmianę między cięciem a zwykłym przyciskiem w Adobe Premiere Pro, to to naprawdę ułatwi mi montaż. Jeżeli będzie się udało to zaprogramować, a wydaje mi się, że skoro jest to przeprogramowalny przycisk, to w czym problem? Wydaje mi się, że na bank będzie dało się to zaprogramować, więc ja to sobie tak przeprogramuję. Wow! Zaskoczony jestem, turbo jestem zaskoczony. No i cóż, kończymy ten odcinek dla Was. Ja mega się cieszę. Ta myszka zostaje ze mną. No i cóż, będę się bawił dalej. A Wam dziękuję za, za obejrzenie tego unboxingu. Dajcie znać, czy byście chcieli pełne, pełną recenzję tej myszki. Ona chyba się pojawi jako pełna recenzja, bo ja tutaj mam jeszcze dwa modele. Mam mm, Vipera, Razera Vipera i SteelSeries Prime Wireless. Unboxing tej myszki nagrywałem jako pierwszy i to już jakiś czas temu. Teraz nagrywam Logitecha G Pro, a za chwilkę nagram sobie tego Vipera Ultimate i będzie porównanie tych trzech myszek, bo to jest na pewno bardzo ciekawy test, który chcę dla Was zrobić i będzie porównanie trzech topowych myszek właśnie dla, mm, no jakby dla, dla, dla profesjonalistów, może nie, no ale dla tych naj... z okazji, znaczy z okazji, e, wśród, o, wśród najbardziej znanych firm, bo wiadomo, że są jakieś niszowe marki, które mogą robić bardzo dobre myszki, no ale z takich topowych marek, no to wiadomo, że jest Logitech, jest SteelSeries, jest e, Razer i porównanie topowych konstrukcji tych trzech producentów, jak wypadnie. O, to, to, to ma być dokładnie taki test. Wy go nawet już pewnie widzieliście. Jest taka szansa, że widzieliście go na kanale. Więc wtedy nie wiem, czy jest sens wrzucać jakby unboxing tych myszek, ale nagrywam, bo dlaczego nie? Dobra, dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnych filmach, które mam nadzieję już jutro. Do zobaczenia. Cześć!